Cześć, dzień dobry. U nas kolejny wietrzny dzień. Wietrzny dzień tak bardzo, że wczoraj zerwało nam lagunę z podpór. Trzymała się na tych podporach, słuchajcie, chyba ze 2 lata była dowiązana, ale wiatr wygrał i dzisiaj czeka nas podwiązanie jej. Ale będziemy o tym właśnie rozmawiać, o różach pnących w moim ogrodzie. Zapraszam. Na pewno samej nie uda mi się tego zrobić, także rozstawimy sobie chyba statyw i spróbujemy z Michałem, czy uda nam się ją dociągnąć. Zobaczymy, może nam się w ogóle nie uda i okaże się, że to jest w ogóle jakaś praca skazana na porażkę, ale miejmy nadzieję, że uda się jakoś nam ją spozycjonować, żeby wyglądała mniej żałośnie, bo jak teraz na nią patrzę, to aż taka smutna się tak złożyła.
Somebody help me get over it. Somebody help me, yeah. Somebody help me get over it. Somebody help me.
Słuchajcie, udało się. Michałowi udało się dociągnąć sznurem. Ja podawałam mu trochę pędy, ale jest dociągnięta. Te jutowe sznurki ekologiczne, których używam często do podwiązywania róż, one są jednak ekologiczne. Wiecie, trochę deszczu, trochę słońca i robią się sparciałe. Jak był bardzo, bardzo silny wiatr, to pociągnęły i wszystkie się zerwały. Ale mam nadzieję, że ten nowy jest dużo grubszy, że wytrzyma kolejne 3 lata. Będziemy sprawdzać przy cięciu róż wiosną, czy wszystko jest w porządku. Ja mam nadzieję, że wy słyszycie ten dźwięk. Ja stanę trochę może bardziej, żeby mój mikrofon zbierał. Mamy rodzinę sikorek w budce. Wydaje mi się, że niedługo będą wylatywać, bo kiedy już słyszę, że one są takie coraz głośniejsze, to znaczy, że ten dzień nadchodzi. Codziennie rano tak sobie tutaj siadam i obserwuję, jak ta mama sikorka, czy tata sikorka, bo myślę, że oboje latają, ganiają od pędu do pędu, zbierają wszystkie mszyce. Ja w tym roku jeszcze nie robiłam żadnych oprysków i one wszystko zbierają, zbierają i zanoszą do tych sikorek. Także chciałam powiedzieć, że mszyca to nie zawsze jest coś złego. Czasami może na niej wyrosnąć piękna sikorka. Śmiejemy się z Michałem, że teraz ta róża powinna się oderwać, bo znowu wieje tak. Ja nie wiem, co to jest za wiatr, ale nie pamiętam, kiedy tak wiało. O róży chciałam powiedzieć, no bo tak sobie gadamy o tych nocach, a nic w końcu nie mówię, co to jest za róża. Ta róża nazywa się Laguna, to jest róża niemiecka, róża Kordesa. I to jest róża niesamowicie zdrowa. Ona ma certyfikat ADR. Taki certyfikat jest przyznawany różom, które wykazują się niesamowitą zdrowotnością, czyli rzadko zapadają na choroby takie jak czarna plamistość czy mączniaki. I rzeczywiście przez wszystkie lata, jak tę różę posiadam, jeżeli ma plamistość, to jest ona minimalna, prawie nie ma jej w ogóle.
I nigdy na żadne choroby mi nie chorowała. Jedyne, co mogę powiedzieć, to że kochają ją mszyce, zawsze jest mszycami obsadzona, ale właśnie sikorka czy larwy biedronek objadają ją, a ja też w tym roku specjalnie testowałam nieopryskiwanie na mszyce, żeby zobaczyć, czy to kwitnienie rzeczywiście będzie dużo gorsze. I powiem Wam, że nie widzę jakiejś zbytniej różnicy. Zapach tej róży w źródłach internetowych jest opisywany jako mocny zapach. Ja się z tym zdecydowanie nie zgodzę. To jest bardzo delikatny zapach pięknych róż, takich, wiecie, słodki zapach, który ma w sobie róże, ma, nie wiem, takie bardziej stare róże, takie słodziutkie, ale on jest bardzo delikatny. Kiedy tutaj przechodzicie, nawet w dzień, w którym róże pachną mocno, ona w ogóle nie ma tego zapachu dominującego, który by się roznosił wokół niej. Kiedy zanurzymy w niej nos, tak, zapach jest, czujemy go, natomiast nie jest to zapach, który tutaj roznosi się wszędzie. Przynajmniej ja mam takie doświadczenie. Jeżeli macie lagunę i wasza pachnie mocniej, napiszcie. Ja zauważyłam, że różne osobniki potrafią pachnieć inaczej, o czym zaraz wam powiem przy drugiej róży. Ale mam taką różę, o której w internecie piszą, że w ogóle nie pachnie, a u mnie pachnie wyjątkowo intensywnie. Utersens Rosenprinzessin, bardzo długa niemiecka nazwa, to sport róży Utersen. <laughs> Przedziwne są te nazwy. Słuchajcie, ja tę różę kupiłam jako różę, która była polecana do cienia i w opisie miała prawie w ogóle nie mieć zapachu, ale miałam takie super, jak ona się nam uda w cieniu, to będzie rewelacja. I to jest jedna z najmocniej pachnących róż w moim ogrodzie. I teraz nie wiem, czy być może to nie do końca jest ta odmiana i została mi sprzedana jako Utersens Rosenprinzessin. Być może po prostu jest tak, że niektóre osobniki pachną mocniej. To jest róża, która zawsze, kiedy idę do szklarni i ona kwitnie, to ona aż porywa mnie w swoje objęcia, tak ciekawie kwitnie. To jest też taki słodki zapach, ale on tak się pięknie roznosi. No, powiem Wam, nie ma dla mnie, jest jedna z najfajniejszych róż, jeżeli chodzi o zapach. Uwielbiam i jak raz już włożę nos, to wiecie, wszystko mi mówi, nie nagrywaj teraz, Marto, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Kolejna róża o błędnym zapachu, o której opowiadałam Wam już w poprzednim wideo, to Crown Princess Margareta. Ona już niestety przekwita, ale też ma cudowny zapach, inny zupełnie niż Utersens Rosenprinzessin, ale dla mnie to też jest top 3 zapachów w moim ogrodzie. Przepiękna, <laughs> zobaczcie, jak płatki spadają z tych przekwitniętych. Przepiękny kolor, to jest takie żółtko, jak od szczęśliwych kur. Ja bardzo lubię żółto-pomarańczowa róża, ale dla mnie oprócz tego, jak ona wygląda, to głównie chodzi o zapach. Ja mam ją w miejscu bardzo zacienionym, także ona tutaj jest w bardzo trudnym miejscu dla siebie. Gdyby dostała moim zdaniem 100% tego, co róża powinna, czyli 8 godzin słońca, żyzną glebę, dobre nawodnienie, to by była chyba najmocniej kwitnąca róża, bo skoro ona tutaj radzi sobie tak dobrze w tak trudnym miejscu, to co by było, gdyby dostała naprawdę super miejsce.
W ogrodzie z kwiatami ciętymi wylądowało kilka róż, które nie wiedziałam, gdzie mam je posadzić i wylądowały tutaj. I między innymi pojawiła się tutaj róża The Pilgrim. Dla tych z Was, którzy szukają róż, które są takie kremowo, biało, żółte, to będzie chyba świetny wybór. Róża ta pachnie, ale dla mnie też zapach ma bardzo delikatny, nie ma bardzo intensywnego. Ale tutaj miejsce jest takie, nie jest super idealne, ona świetnie sobie radzi, co roku pięknie przyrasta, ma bardzo dużo kwiatów. I taka ciekawa propozycja dla tych, którzy może nie przepadają za kolorem różowym, chcieliby pójść w bardziej takie właśnie cytrynowe klimaty, to ta róża na pewno Wam się spodoba. Wiem, że nie, to nie jest róża pnąca, słuchajcie, ale zakwitła mi róża Jude the Obscure. Ma tak przepiękne kwiaty, zobaczcie, jak wygląda. I ten zapach taki cytrusowy, ale naprawdę tak jakby miał taką gorzką skórkę pomarańczy domieszaną. Niesamowita róża. Wracamy do róż pnących. Constance Spry zaczyna powoli przekwitać. Na Constance nie ma już prawie połowy kwiatów, ale ciągle wygląda epicko. To jest róża, którą bardzo chciałam mieć w swoim ogrodzie. Dlaczego? Dlatego, że David Austin, kiedy chciał połączyć róże historyczne z nowoczesnością, to stworzył ją w latach 60., także naprawdę już ma ta róża swoje lata, ale była pierwszą różą, która zapoczątkowała wszystkie róże angielskie Austina, takie jakimi je znamy. Czyli ona jest takim początkiem tej historii. Była dla mnie zawsze bardzo ważna, bo kocham angielki. Angielskie róże uważam, że mają najpiękniejszy zapach. Czasami może trochę bardziej chorują niż niektóre róże niemieckie, ale mają coś w sobie takiego, że ciężko jest, nawet jeżeli bywają trudniejsze, nie że zawsze, ale bywają, to i tak chcecie je mieć. Właśnie widzę, że sikorka obiada. Słuchajcie, kolejny mszyce pod moim oknem sypialni. Brawo, brawo, <laughs> działaj. Wiecie co, aż po prostu łzy mi prawie pociekły, bo jak pisałam moją książkę o różach, to napisałam o tym, jak ta sikorka karmi te maluchy, jak ona lata po prostu z jednego krzewu na drugi. Fakt, że udało nam się to w tym momencie nagrać, jest po prostu niesamowity. I ja się cieszę, że jak będziecie czytać tę książkę i będziecie widzieć to, to zobaczycie, co ja widziałam oczami wyobraźni na wideo. Ekstra, po prostu nie mogło być dzisiaj lepszego momentu w moim dniu. Bardzo się cieszę. Kolejna róża, którą chciałam Wam pokazać, to Shropshire Lad. Shropshire, Shropshire, Shropshire. Chyba to się pisze Shropshire. Bardzo dużo tych literek, ale Shropshire się to czyta. Shropshire Lad. To jest róża Davida Austina. Ona nie jest taką klasyczną różą pnącą, bo bardzo często jest tak, że są róże, które są różami po prostu wysokimi i one mają tendencję do wypuszczania długich pędów. I one stają się bardzo często takimi różami, które są trochę pnące, ale trochę nie, mogą nimi być. Na przykład Gertrude Jekyll też będzie taką różą i tak samo ten Shropshire Lad nią jest. Jest to róża w ogóle bezkolcowa, więc na pewno dla tych z Was, którzy nie lubią cały czas mieć, wiecie, podrapanych rączek, to jest bardzo ciekawy przykład. Przepiękny zapach, słodki, taki nie jakiś super intensywny, ale jak zanurzymy nos, to bardzo taki mocno nas otulający, otaczający. Ja ją wyjątkowo lubię. Przepiękny też taki delikatny różowy kolor. Kolejna niska róża pnąca to Spirit of Freedom, napakowana płatkami tak, że wydaje się, że po prostu się nie zmieszczą.
Niesamowicie ciekawy zapach, taki właśnie gorzka skórka z pomarańczy, cytrusowe elementy wymieszane z delikatną ilością słodyczy róży. Bardzo ją lubię ze względu na wygląd, na kolor, na zapach i to jest taka niska róża pnąca, czyli znowu możemy ją prowadzić jako wysoką różę albo niską pnącą. Zobaczcie, te pędy są właśnie takie długie, nie ma jakichś bardzo ostrych kolców, jest taka naprawdę jest bardzo przyjemną różą, jedną z moich ulubionych tych takich właśnie niskich pnących. Słuchajcie, ja nie pomyślałam o tym, że ja mam tyle róż pnących. Pomyślałam, że lepiej będzie podzielić to wideo na dwa, żeby tak rozbić i pokazać Wam jeszcze róże, na które ciągle czekamy. Mam nadzieję, że one nam zakwitną bardzo niedługo. Na dzisiaj będzie chyba tyle. Myślę, że było bardzo dużo do przetrawienia. Jestem ciekawa Waszych typów, które róże pnące są według Was najpiękniejsze, które u Was świetnie kwitną, bo przecież nie jest tak, że któraś róża jest najpiękniejsza. Które Wam się sprawdzają, które kochacie, dlaczego, czy za zapach, czy za kształt kwiatów, czy za to, że są zdrowe, a może po prostu macie z nimi jakieś wspomnienie, może coś spowodowało, że chwyciły Was za serce. Napiszcie dzisiaj swoje historie różane, co w nich takiego jest, że je kochacie. Mój e-book o różach jest już dostępny. Niesamowicie się cieszę, że będziecie mogli poczytać zarówno o historii róż, o tym, dlaczego czujemy zapachy tak, a nie inaczej, o tym, jakie róże sprawdzają się w moim ogrodzie, o wszystkich moich tipach na temat tego, jak róże uprawiać, żeby było dobrze. Starałam się zawrzeć tam naprawdę wszyściuteńko, co o nich wiem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Link zostawiam Wam dzisiaj zarówno w opisie, jak i w podpiętym komentarzu. Dajcie znać, jak przeczytacie, jak Wam się podobało. A jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, zostawcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, wciśnięciu dzwonka, a my widzimy się już w kolejnym. Będziemy rozmawiać o kolejnych różach pnących. Do zobaczenia.
Somebody help me get over it. Somebody help me, yeah. Somebody help me get over it. Somebody help me.